Pa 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 parara, pa pa pam parara.
Pewnie pomyślisz, że to niemożliwe. Nowe mieszkanie w pobliżu lasu i centrum Zielonej Góry zarazem? Uwierz w cuda, bo cuda się zdarzają. A to cudo to prawdziwa perełka na lokalnym rynku nieruchomości. Zaciszny, a zarazem doskonale skomunikowany zakątek przy samym wjeździe do Jędrzychowa. Ostatnia taka działka, ostatnia taka szansa. Zamknięte, ekskluzywne osiedle, prestiżowa lokalizacja, komfortowy metraż i zapach lasu. To nie sen, to sosnowy las i Twój raj na ziemi. Prezentuję dzisiaj mieszkania o powierzchni około osiemdziesięciu metrów kwadratowych, których przemyślany projekt pozwala na wydzielenie dwóch lub trzech sypialni, garderoby, łazienki oraz przestronnego salonu z aneksem kuchennym. W skład inwestycji wchodzą cztery trzykondygnacyjne budynki, każdy składający się z sześciu lokali. W ofercie są mieszkania na pierwszym i drugim piętrze. Lokale na pierwszym posiadają ogródki, mieszkania na drugim duże tarasy oraz wysokie sufity, co wprowadza wrażenie przestronności i daje szeroki wachlarz możliwości aranżacyjnych. Na drugim piętrze można dodatkowo zamontować okna dachowe i zapewnić sobie niezwykły widok na korony drzew. Mieszkania oddawane są w standardzie deweloperskim, a planowany termin zakończenia budowy to trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Deweloper zaprojektował dla Państwa przemyślane mieszkania na dobrze zorganizowanym osiedlu. Mieszkańcom nie zabraknie tu miejsc postojowych czy terenów zieleni. W projekcie zaplanowano także mini plac zabaw dla najmłodszych. Sosnowy Las to osiedle zaprojektowane z myślą o tych, którzy cenią sobie kameralną zabudowę, przestrzeń, ustronną lokalizację w otoczeniu zieleni, ale nie chcą rezygnować z życia w mieście i udogodnień z tym związanych. W niedalekim sąsiedztwie znajdują się przedszkole, szkoła, liczne sklepy, ogród botaniczny, tereny zielone oraz, oraz jezioro Dzika Ochla. Firma Hombud działa na rynku nieruchomości od dwa tysiące szóstego roku, budując domy, mieszkania, obiekty komercyjne i centra logistyczne. Hombud jest firmą samowystarczalną, posiada własnych fachowców oraz pełny park maszynowy. Swoje inwestycje realizuje we własnym zakresie, nie posiłkując się podwykonawcami. To sprawdzony wykonawca budujący z dużą starannością i dbałością o wysoką jakość w przystępnej cenie. Ekskluzywnie, prestiżowo i niezwykle komfortowo. Taki jest Sosnowy Las. Jeżeli właśnie tego szukasz, to nie zwlekaj dłużej i odważ się.
Zapraszam na bezpłatną i niezobowiązującą prezentację nieruchomości. Wynagrodzenie biura pokrywa klient sprzedający. Zapraszam do współpracy agentów pozostałych biur.
Pa, pa, parara, pa, pa, pam, parara.